Jedno, dlaczego nie zaprosiliśmy również Mikołajczaka?
Szanowni Państwo, my dzielimy się tym, co się dzieje. Nie wykluczamy takiej sytuacji, że po atakach na wroniecką oświatę, na nas, na Radę, przyjdzie i pewnie czas na Państwa, także będzie też okazja porozmawiania z panem Mikołajczakiem. My dzisiaj tylko wyrażamy zaniepokojenie tą całą sytuacją. Ja bym nawet powiedział, że działaniami, które polegają na podkopywaniu wronieckiej przede wszystkim oświaty. Niezrozumiałe zachowanie, dziwne zachowanie. Do tej pory nie spotkaliśmy się z czymś takim, tak jak tutaj z paniami dyrektorkami siedzimy, czy z panem przewodniczącym, czy burmistrzem Dorną.
Proszę bardzo.
Państwu są jakiekolwiek znane możliwe motywy postępowania?
Nie, nie, nie wiemy, nie rozumiemy, o co tu chodzi.
Padło słowo anonimy. Kto to, czy wiecie, kto to może wysyłać? Czy jedna osoba, czy bo to po piśmie, po rodzaju pisma, po tekście można rozpoznać, czy to jest jedna osoba, czy nie.
Znaczy rozsyła to radny,
No tak, mocna deklaracja jednostek.
Nie przeprowadzamy takiej analizy stylistyczno-grafologicznej, tak, zwłaszcza że jest to pismo komputerowe przecież. Rodzice bardzo często przychodzą z bardzo różnymi problemami. Z tymi problemami, które są opisane w tym anonimie, rodzice się nie zgłaszali. I jestem w zasadzie w stałym kontakcie z trójkami klasowymi. Jutro mamy spotkanie trójek klasowych, ponieważ rodzice są ciekawi, że coś się dzieje, a oni o niczym nie wiedzą. Tak? W związku z tym przewodniczący Rady Rodziców zaprosił przedstawicieli z wszystkich klas na takie spotkanie w celu wyjaśnienia, bo różne rzeczy się ukazują właśnie w mediach, czy są szeptana informacja, mailowa informacja.
wie tylko radny Mikołajczak, tak, że coś się dzieje.
W związku z tym odbywa się takie, można powiedzieć, takie zebranie poświęcone wyjaśnieniu pewnych kwestii.
Zaskakujące jest, drodzy Państwo, to, że jeśli te anonimy docierają do pana Mikołajczaka, to on nie próbuje jako osoba, no też przecież w samorządzie mająca odpowiednią funkcję, wyjaśniać problemu, tylko je powiela, tylko je rozpowszechnia, tylko je rozsyła do państwa, do różnych instytucji, do różnych osób.
Do różnych instytucji, do...
I to jest dziwne. No, po wtóre jest dziwne dla mnie, że no, treści jednego z tych anonimów są właściwie tożsame z pewnymi wnioskami, które w czasie objazdowego posiedzenia komisji w szkole numer 2 sam pan Mikołajczak zgłaszał. Jak mówię, jest to dla mnie dziwne. Dziwne jest dla mnie, że ostatni rozsyłany, no podejrzewam, że anonim, bo podpisany mianem Jan Kowalski, też jest zbieżny z pewnymi obserwacjami na temat funkcjonowania Chojna, nawet pewnego sklepikarza w Chojnie, ze zdaniem też pana Mikołajczaka.
Proszę bardzo, następne pytania.
Jakkolwiek do źródła wiadomości próbował ktokolwiek dotrzeć, zbadać adres IP nadawcy?
Nie no, wie pan, my się tym nie zajmujemy, tak? My tylko próbujemy z państwem rozmawiać i też w jakiś sposób, no, może szukać rozwiązań, tak? Co w takiej sytuacji robić, bo to jest naprawdę niepokojące, szanowni państwo, że jeden człowiek może zrobić tyle zamieszania i tyle wywołać niepokoju, nie?
Dokładnie, tylko tu mam podejrzenia, bo rozumiem, że te zdania w anonimach są zbieżne z wypowiedziami pana Mikołajczaka, także po prostu kwestia własnego przekonania się, skąd ten list wyszedł.
No. Wnioskami. Mhm. Znaczy, wie pan co, ja może powiem tak, że my tu liczymy na państwa mądrość, bo państwo w dużej mierze też dostajecie te bezkrytyczne, tak, bez jakichś tam zastanowienia, te, ja już powiem to tak zwane anonimy, tak? I myślę, że właśnie, no nie wiem, musimy jakoś chyba wspólnie wyciągać wnioski, wspólnie rozmawiać, chociaż my też staramy się rozmawiać, próbujemy się też spotykać jako tutaj spojrzę na pana przewodniczącego. My chcieliśmy naprawdę, szanowni państwo, w jakiś sposób to wyjaśnić i no, trzy próby nieudane, także no, jest taka pewna bezsilność, tak, wobec takiego zachowania, z którym nie mieliśmy do tej pory do czynienia.
Pierwsze anonimy, które dotarły do mojej redakcji, to były w momencie, kiedy pani dyrektor przyszła do pracy i zresztą ja dzwoniłam wtedy, wyrzuciłam do kosza, drugi wyrzuciłam do kosza, podpisany Jan Kowalski. Ale teraz było podpisane to rodzice.
Zaniepokojeni rodzice.
No i tak. I to tak postanowiliśmy to wyjaśnić jakoś.
Rodzice dzisiaj nie mają poza tym żadnych hamulców, aby przyjść do
No właśnie. No więc właśnie.
Tak, no właśnie.
dyrektora i na bieżąco wyjaśniać problemy, które pojawiają się na co dzień, bo takowe są, to jest życie.
Szanowni Państwo, my pytamy na przykład przewodniczącego
Nie muszą wysyłać,
Pan dnia, żeby rodzice
Rady Rodziców,
prawda?
nie przyszli.
czy coś wie, tak, na ten temat.
Tak.
Czy na przykład pan Mikołajczak z nim rozmawiał, czy coś sygnalizował. Szanowni Państwo, w tej kwestii nic nie wie, tak? I stąd jest, no, to jest bardzo dziwne i niepokojące, że wie o wszystkim tylko jedna osoba, tak? Jeszcze rozpowszechniając no, tą nieprawdę i te anonimy. Nie? Także...
Tylko że pierwsze anonimy pojawiły się wtedy, kiedy jeszcze pani dyrektor, 3 lata temu, kiedy Jarek nie był jeszcze przewodniczącym komisji.
No, ale Pani Grażyno, my no, tak, wiemy, jaka to była sytuacja, tak, ale no, dzisiaj jest to, tych anonimów jest bardzo dużo, tak, i to już nie tylko kierowane są one, nie uderzają one tylko w wroniecką oświatę, ale tak jak tutaj wspomniał pan burmistrz Dorna, one uderzają też w sklepikarza prowadzącego działalność w Chojnie, tak, Nie wiem, może to przypadek, że pracuje u niego żona pana Mikołajczaka, nie wiem, tak?
Także ja nie wierzę w anonimy.
Ale to wszystko jakoś się zaczyna spinać w jedną całość. I mam wrażenie, że próbuje się z nas robić no ludzi, którzy nie potrafią pomału dojść do tego wszystkiego, tak?
Panie burmistrzu, ja uważam, żeby pan wystąpił z oświadczeniem do prasy, do portali, z oświadczeniem dotyczącym zarzutów, że takie mają zdarzenia miejsca, są anonimy, nieprawdziwe i absolutnie odcinacie się od tych pseudowiadomości.
No wie pan, panie redaktorze, właśnie tak, odcinamy się i dzisiaj to właśnie też o tym mówimy, tak? To też po to...
Ale to powinno być oficjalne oświadczenie podpisane przez pana burmistrza i wtedy koledzy będą interpretowali to wszystko na podstawie tego.
No może jest to też jakaś podpowiedź, z której skorzystamy. My też bardzo prosimy, jeśli do Państwa coś będzie docierać, to właśnie najlepiej, tak jak tu panie dyrektorki zadeklarowały. Dzisiaj dotyczy to 3 szkół. My mamy jeszcze wiele innych szkół na terenie gminy, także podejrzewam, że na celowniku mogą one się znaleźć i stąd też wyprzedzająco, jeśli byłyby informacje przekazywane znowu od pana Mikołajczaka o takich sytuacjach, o których my nie wiemy, to bym prosił, że albo do nas się zwrócić, albo zwrócić się do dyrektorów szkół, na bieżąco wyjaśniać, tym bardziej, że dzisiaj panie dyrektorki pokazały, że są otwarte, do tych szkół można przyjść, można je zobaczyć, można rozmawiać z dziećmi, z nauczycielami. Nie ma tu żadnego problemu.
Czy jeszcze mamy jakieś pytania? Proszę bardzo.
To ja jeszcze, jeśli mogę. Mam wrażenie, że atmosfera się zagęściła po szkoleniu w Kołobrzegu. Coś możecie zdradzić, co się tam działo?
Mówiłam, zabierz mnie.
Ciekawego, panowie. No pan przewodniczący tutaj taki trochę wywołany do...
To znaczy się, sugestia szkolenia wypłynęła na Komisji Oświaty
Mhm.
podczas...
Ale co się takiego działo, co być może
No może burmistrz Dorna też tam pewno był,
Znaczy się,
dokręciło
tak?
burmistrz Dorna, pani
atmosferę?
No.
skarbnik była...
Jakie grzechy wtedy wyszły pana Mikołajczaka w trakcie?
To znaczy się grzechy, no jedyny mankament taki, co wyszedł i to zaniepokoił radnych, to było to, że szkolenie było przez niego nagrywane
Bez zgody.
Mhm.
w sposób no, niestandardowy, nie? Bez poinformowania, bez, że tak powiem, jakiejś informacji zwrotnej, że jest nagrywane. Po drugie, to było szkolenie autoryzowane i wykładowca no, bardzo się, że tak powiem, w tym momencie na Jarka zeźlił i nawet poinformował go, że sprawę może oddać do sądu, nie?
Prawo autorskie.
Że o takich rzeczach niestety na szkoleniu trzeba informować na początku, a nie na końcu. I my jako radni też byliśmy na niego zdegustowani i tak naprawdę no, to była jedna z przyczyn, załóżmy, że kolega Jarek
I chyba tak się zaczęło, tak? Jak właśnie te ataki też na radę, tak?
Zaczęło się, tak. W czasie szkolenia wypłynęły też informacje i dotarły do nas do informacje do Kołobrzegu, że były spotkania.
I
Przed wyjazdem były spotkania w Chojnie z mieszkańcami, z nauczycielami, z rodzicami na temat już zamknięcia szkoły przed wyjazdem do Kołobrzegu.
to nie sądzę, nie?
A po Kołobrzegu no to już poszło lawinowo, że tak się wyrażę, nie? Bo myśmy już się dowiedzieli, kolega Jarek bronił się, że on o niczym nie wie, a później przyznał rację, że rzeczywiście takie spotkania były. No i radni byli no, całą sytuacją no, bardzo zaniepokojeni. I to do dnia dzisiejszego trwa.
Tym bardziej, że tam był jeszcze taki kontekst, że rzeczywiście myśmy pojechali na to szkolenie w kwestii optymalizacji systemu oświatowego. Zaczęły do nas dopływać informacje, że w tym czasie tu w gminie pojawiają się informacje, że ponoć szkoła w Chojnie ma być likwidowana.
Że.
Ja oficjalnie przy wszystkich zapytałem, czy ktoś coś wie na temat tych informacji. Spytałem pana Mikołajczaka, czy on może coś wie na ten temat. Powiedział, że nie. A następnego dnia dostałem SMS-a, z którego wynikało jawnie, że ktoś brał udział w takim spotkaniu.
I świadkiem tego jest.
No i wtedy już pan Mikołajczak po pierwsze przyznał, że rzeczywiście organizował takie spotkania wcześniej, no po drugie zaczął działać tak, jak działa do dziś.
Jeśli nie ma już więcej pytań, dziękuję serdecznie za liczne przybycie. Dziękuję drugiej stronie za informacje dla prasy. Zawsze pozostajemy też w dyspozycji, jeśli będzie potrzeba dodatkowych informacji. Proszę do mnie, do burmistrzów, do dyrektorów szkół. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.